Dzisiejszej opowieści będzie stary poniemiecki słoik do żywności typu wek oraz rusałka admirał. No i przy okazji, który się tu w środku znajduje. Będzie też o stacji hydrobiologicznej w Mikołajkach, no i o czymś tam jeszcze. A było to tak. Najpierw ten słoik wyprodukowany został dawno temu do żywności. Jest etykieta, znaczy są znaki firmowe, prawdopodobnie ma więcej niż 70 lat, pochodzi sprzed II wojny światowej, z Prus Wschodnich, pewno tutaj się znajdował. Dość nietypowy, bo jeszcze ze szlifem na brzegu. Nie wiem, czy był zamykany na gumkę i sprężynkę, tak jak typowe weki, czy też może był inny sposób zamykania, bo ten szlif mnie zastanawia, być może, chociaż pokrywka nie ma szlifu, nie było gumki, może jeszcze inny sposób. To na pewno były ten pierwszy czas wymyślania nowego sposobu konserwowania żywności. Ja pamiętam z dzieciństwa, z czasów PRL-u i u babci, i w domu u mamy robienie przetworów było czymś naturalnym, oczywistym. W taki sposób przechowywało się żywność i mięsa, i owoce, i różne inne przetwory, a potem tylko wystarczyło pociągnąć gumkę, żeby dostać się do środka. Ten najprawdopodobniej, no jak sama nazwa pochodzi, jak sama nazwa wskazuje, jest z okresu przedwojennego, z Prus Wschodnich. Ja go otrzymałem z Mikołajek. W nim przechowywane były chruściki. Jak trafił do stacji hydrobiologicznej w Mikołajkach, trudno mi powiedzieć. Być może z samych Mikołajek, być może pani doktor Wanda Szczepańska, która przytrzymywała chruściki, przywiozła z innego miejsca, ale najprawdopodobniej jest z terenu Mazur. Najpierw były w nim przechowywane pewno różne produkty spożywcze. Potem wykorzystany został jako pojemnik do przechowywania zbiorów naukowych, w tym przypadku chruścików. Były więc zamknięte w nim probówki z chruścikami, zebrane głównie w jeziorach w czasie pracy badawczej stacji hydrobiologicznej w Mikołajkach. Gdy ja zacząłem badania nad chruścikami, skontaktowałem się z panią doktor Szczepańską i po jakimś czasie przywiozłem zebrane przez nie kolekcje w wielu różnych słoikach. Wtedy były głównie wekowe. Myśmy również zakupywali specjalnie do Katedry Ekologii i Ochrony Środowiska słoiki weka po to, żeby przechowywać zbiory. Były więc probówki, korki z watą, a w środku Okazy, w moim przypadku chruściki, wszystko zalewane było alkoholem i zamykane na gumkę. Guma pod wpływem alkoholu z eterem rozpuszczała się, było to kłopotliwe. Potem wymyśliliśmy podkładki foliowe, żeby było to wygodniejsze. A po wykorzystaniu chruścików i zmiany sposobu przechowywania zbiorów, słoik trafił do mojej kuchni. W tej chwili znajduje się w niej ryż. Uzyskał trzecie życie po okresie wykorzystywania do żywności, potem przechowywanie zbiorów naukowych, a teraz ozdoba i pojemnik w kuchni przypominający dawne czasy. Niestety już nie robimy zapasów na zimę, już nie robię ani sałatek warzywnych, ani innych przetworów. Może szkoda, był to swoistego rodzaju rytuał. Mamy teraz wszystko w sklepie, niestety, zatem nie dbamy o przechowywanie żywności, gromadzenie zapasów w spiżarce. Lodówka jest niewielka, reszta jest w sklepie. A co można powiedzieć o rusałce admirał? Dość piękny, może nie dość piękny, na pewno piękny motyl. Pojawia się u nas w maju, dorosłe osobniki, a możemy go, o tak wygląda rusałka admirał, tak wyglądają gąsienice, a niżej widać poczwarki. Przy okazji polecam książkę Motyle dzienne naukowców z Białegostoku, Marcina Sielezniewa i Izabelę Dziekańską. Przylatuje do nas rusałka admirał w maju, przylatuje z południa Europy, jest migrantem. Składa jaja, gąsienice rozwijają się przede wszystkim na pokrzywie, także na pokrzywie żegawce. Larwy możemy spotkać od czerwca do sierpnia, potem pojawiają się poczwarki, a już w październiku motyle odlatują na południe Europy. Do tej pory zimy były za srogie, na ten gatunek nie był w stanie przeżyć. Być może teraz to się zmieni. Warto byłoby obserwować, kiedy pojawiają się rusałki admirał u nas, czy są w stanie przetrwać zimę. Zatem te, które zobaczycie już niebawem, dorosłe rusałki admirał u nas, to są migranci z południa. Tak jak ten słoik jest świadkiem historii wymiany ludności, jedni odchodzą, drudzy przychodzą, taki sama rusałka jest migrantem zmieniającym miejsce zamieszkania. Osobniki, które przyfruną do nas w maju, niektóre pojawiają się troszeczkę wcześniej, złożą jaja. Pokolenie, które się tu u nas rozwinie, odleci jesienią do innych południowych krajów. Tam kolejne pokolenie się rozwinie i znowu do nas przyfrunie. Nie tylko ludzie migrują, ale migrują również gatunki, podążają za porami roku, za zasobami przyrody, za nowymi krainami. Mamy coś wspólnego z przyrodą zmieniającą się, warto ją obserwować, od kiedy się pojawiają gatunki, co się z nimi dzieje, gdzie się rozwijają. Róbcie zdjęcia, notujcie, przysyłajcie, bądźcie obserwatorami przyrody. Już nie trzeba konserwować zbiorów w słoikach, łatwiej dokumentować za pomocą fotografii. Do zobaczenia jutro.